Gdy pojawia się ból, zwykle, by go uśmierzyć, sięgamy po tabletkę przeciwbólową. Jeśli jednak robimy to na własną rękę, możemy wpaść w uzależnienie.
Są różne grupy leków, chociażby leki niesterydowe przeciwzapalne, od których najczęściej zaczynamy leczenie. Stosowane doraźnie pomagają te leki w sytuacjach kryzysowych, po to one są. Natomiast wszelkie metody stosowania ich ponad miarę powodują skutki odwrotne, ponieważ z jednej strony mogą powodować nadżerki na błonie śluzowej żołądka i powodować kolejne choroby, jak również mogą dawać przyzwyczajenia. Szczególnie takimi lekami, które dają przyzwyczajenia, to są pochodne tramadolu czy pochodne narkotyczne, jak buprenorfina czy morfina, fentanyl, który na przykład stosowany jest w chorobach ostrych, bólowych, w postaci różnych leków, na przykład i w bólach przewlekłych, jak oksykodon na przykład, bólach kręgosłupa. I tutaj jest bardzo płynna ta granica, że do pewnego czasu ten lek nam pomaga, a później musimy go stosować coraz więcej, coraz więcej. Wiadomo, że jeśli jest stan terminalny, to nie patrzymy na to, że człowiek może się uzależnić, jeśli to już jest stan zejściowy, tylko patrzymy na uśmierzenie bólu. Ale rozmawiając o ludziach, którzy mają przed sobą jeszcze te 30-50 lat życia, musimy dbać o to, żeby tych ludzi nie uzależniać. Również leki uspokajające, to jest największy problem w psychiatrii, w ogóle w medycynie, leki benzodiazepinowe, które są nadmiernie stosowane, szczególnie w gabinetach lekarzy ogólnych, gdzie są leki nasenne stosowane szeroką taką gamą. Natomiast trzeba wiedzieć, że 4 tygodnie to jest taki czas bezpieczny przyjmowania tego leku. Natomiast dłuższy czas, na przykład jakiś kloranksyn, tranxene czy relanium, dłuższy czas przyjmowania tych leków może prowadzić do bardzo, bardzo poważnych skutków uzależnienia. Mam takich pacjentów, którzy potrafią brać na dobę 60, a nawet 100 tabletek nasenu, a zaczynali od jednej tabletki.
Które leki uzależniają i jak zwykle objawia się uzależnienie?
To jest na zasadzie receptorów opioidowych w mózgu. Mamy układ nagrody I jedne leki działają antagonistycznie, drugie leki agonistycznie. Jedne pobudzają, drugie hamują. I jeśli na przykład jest ból, to one dają też poczucie blokowania tego receptoru, także nas nie boli nic i jest taki błogostan, że na przykład te leki działające ośrodkowo, jak tramadol, tramal, czy chociażby morfina. I one działają na układ opioidowy mózgu. I wtedy mamy tutaj już to do czynienia nawet właśnie z narkotykami, czyli takie samo działanie jak narkotyki, jak właśnie leki też, które mają, a są leki, które też działają przeciwdepresyjne na układ opioidowy, jak bupropion, i też one dają nam poczucie zadowolenia i szczęścia i działają też na wytwarzanie dużej ilości dopaminy i wtedy mamy hormon szczęścia i zadowolenia. Także to jest taka pułapka, że z jednej strony my hamujemy ból, a z drugiej strony podnosimy sobie stan zadowolenia i organizm się do tego przyzwyczaja, do tego stanu zadowolenia i to wpadamy w błędne koło.
A jakie są skutki uzależnienia od leków?
No, skutki są tragiczne, ponieważ to wpływa na to, że degraduje to wszystkie nasze narządy, takie leki wpływają niekorzystnie na mózg, mogą dawać wszelkiego rodzaju zaburzenia pamięci, koncentracji, a przede wszystkim sięganie w coraz większej ilości tych leków, a to działa toksycznie na organizm.
Osoba uzależniona może próbować samodzielnie zerwać z nałogiem. Jeżeli jednak choroba jest zaawansowana, niezbędne okazuje się profesjonalne wsparcie.
Najpierw detoksykacja, zmniejszanie dawek, stopniowe ograniczanie tych dawek, bo też trzeba wiedzieć, że nie można za szybko odstawiać tych leków, ponieważ mogą być napady drgawkowe, czy nawet padaczka, a w niektórych sytuacjach nawet jakieś zaburzenia majaczenia, czy inne zaburzenia świadomości. Dlatego tutaj stosujemy odtrucie, a później terapię też behawioralno-poznawczą, żebyśmy się nauczyli żyć bez leków.
No duża rola też pewnie rodziny w tym całym procesie, bo to członkowie rodziny są w stanie zauważyć, że ktoś tych leków może nadużywać.
Nadużywa. Tak, podobnie jak z innymi lekami, benzodiazepinami, tutaj jest Też właśnie ta pułapka, że fajnie się zaczyna, jest fajny efekt na początku, a skutek jest tragiczny. Dlatego zanim zaczniemy brać, zastanówmy się nad skutkami tego, co może być na końcu.
Prywatny ośrodek Wolmed świadczy kompleksowe usługi na rzecz osób uzależnionych, oferując leczenie w nowoczesnych i komfortowych warunkach pod okiem doświadczonej i wysoko wykwalifikowanej kadry. Z pomocy specjalistów Wolmed można również skorzystać w kilku gabinetach i poradniach, m.in. w Bełchatowie, Piotrkowie Trybunalskim, Pajęcznie, Radomsku czy Wieluniu.